W sumie tyle powinno nam wystarczyć do stworzenia zestawu, który będzie odpowiednio pokazywał brania i dobrze zacinał ryby praktycznie sam na dość płytkiej wodzie, no, przy niedużym wietrze. Składa się on w sumie z dwóch kulek, w których przeważa kukurydza, plus mączka rybna, suszona krew, no i mąka plus bułka tarta. Potem mamy spławik 5 gram, oliwka dość duża, dumbbellsik, zwykłe stopery. W kwestii drugiego zestawu będzie to 7,5 grama. Najzwyklejszy spławik, chyba piątkę kosztował. Będzie położony na głębszej wodzie, dlatego jest większy i ma większą gramaturę. Położę go na w sumie, nie wiem, 1,5 metrowej wodzie, może, nie wiem, 1,20 m. W przeciwieństwie do drugiego, który ma pod sobą w sumie 40-50 cm wody pod drzewem. Czego tak robię? No dlatego, że jeszcze nie wiem, nie zlokalizowałem ryby. Czy siedzi na płytkiej wodzie, wygrzewa się, w sumie nie jest zainteresowana jedzeniem. No czy raczej będzie żerować właśnie na głębszej wodzie i powoli przesuwać się w tą swoją strefę taką komfortu, która jest mniej więcej tutaj. Tam jest jeszcze wypływ wody, który chyba chłodzi tą wodę, no bo w lesie powinna być chłodniejsza woda, no chyba że jest inaczej, to ktoś mnie może wyprowadzić z błędu. Mało tej wody tam wpływa, a tu jest jednak duża powierzchnia, którą no nagrzewa jednak to słońce. I jest tu dosyć płytko, więc no naprawdę ta ryba lubi tu siedzieć. No i dobra, po pierwszych 10 minutach zameldował nam się 5-kilowy amur. O, w sumie jest ok. Liczyłem na 3 kilo większego, ale <laughs> zaakceptuję go. No i co? Łowimy dalej. Patelniaczek. Ale jak na początek to w sumie nieźle. Właśnie tego się obawiałem. Dość małe ryby weszły mi w łowisko. Będę próbował się teraz ich troszeczkę pozbyć. Zakładając dwa albo <laughs> nawet może i trzy dumbbellsy. Jak nie, po prostu założę kukurydzę i jakoś będę z nimi walczyć i spróbuję wyegzekwować jakiegoś większego. I na bliskich odległościach polecam przede wszystkim łowić bez sygnałków, bo no jednak jest to hałas, który jest nam niepotrzebny. Łowimy na 10-15 metrach, więc wszystko będzie widoczne, wystarczy tylko nie odchodzić od wędek, obserwować i czekać. W sumie to jestem w dobrej sytuacji pogodowej. Wiatr nawiewa mi ciepłą wodę właśnie do tej zatoczki. Najprawdopodobniej zestaw, który stoi na wprost mnie, przestawię na sam koniec, tam gdzie jednak będzie najwięcej ciepłej wody, plus jeszcze będzie mieszała się, nie wiem czy z zimną, czy z ciepłą wodą, muszę kiedyś to sprawdzić, jaka ta woda jeszcze jest cieplejsza czy zimniejsza, właśnie która wypływa z tego wylotu dopływu do tego stawu. No i może to coś zmieni, może da jakąś właśnie większą rybę. Na razie z głębokiej wody jest cisza, łącznie minęła już w sumie godzina, mamy 3 ryby. A jeśli chodzi o temat dumbbellsów, jego smaku i wyporności, no smak w większości jest praktycznie niezauważalny. No na pewno trafią się ludzie, którzy mają 20 paczek dumbbellsów w skrzynce i jednak no muszą łowić na ten, który danym dniem się sprawdza. Ja łowię zawsze tym samym, zawsze mam takie same efekty. Jak ryba bierze, to bierze, jak ryba nie bierze, to po prostu nie bierze. Jeden karp, który akurat weźmie na inny smak, który akurat zmienimy, raczej nic nie zmieni.
Więc no nie kombinuję, tylko po prostu staram się obserwować bardziej wodę, a nie dobierać przynęty. Jeśli w ogóle nic się nie dzieje, po prostu zakładam kukurydzę, no zasada łów tym, czym nęcisz. No a w kwestii wyporności, no to polecam jednak wafters. Dlaczego używam waftersów? Bo nieraz pop-upy po prostu za bardzo podnoszą haczyk. No a nie muszę wtedy stosować żadnych śrucin, żadnej pasy wolframowej, no nic praktycznie do obciążenia. Ten zestaw sobie leży, nie ma co się praktycznie zaplątać. No tak mi jest po prostu lepiej i wygodniej. Plus jeszcze no pop-upy jednak są długo używane, no jednak nie oszukujmy się, na rzemieniu te ryby widziały już wszystko. Więc no staram się używać tego, czego najmniej widzę, że ludzie używają i czego sam najmniej używałem kiedyś, tak? Przeniosłem zestaw z głębokiej wody na wodę płytką, dość daleko w sumie od mojego stanowiska. Będzie to jakieś, nie wiem, 30-25 metrów. Idę właśnie rzucić dwie kulki. No właśnie to miejsce często daje mi ryby, jak naprawdę na całym stawie nie dzieje się nic i to dość pokaźne ryby. Grunt jest mały, jakieś dosłownie pół metra, 40 centymetrów. Nie mierzyłem na oko, co zawsze robię. To jest wypływ właśnie tej wody, która dopływa tutaj do tego rzemienia, tą rzeką, która leci przez las. No i w sumie zestaw mniej więcej będzie podnęcany w tym miejscu. No i w sumie trzeba czekać. Jeśli macie u siebie typową gliniankę PZW, której głębokość nie przekracza 2 metrów i są wypłycenia na pół metra, no to naprawdę jest to woda, na której możecie być bardzo kreatywni i bardzo wiele zrobić. Czasem wystarczy tylko troszeczkę dalej zatargać to wiaderko i już naprawdę będziemy mieli efekty. A dla ludzi, którzy dopiero zaczynają, oglądają takie filmiki poglądowe na YouTubie właśnie jak wszyscy ludzie kręcą i pokazują, no to pamiętajcie, że jednak technika nie jest w sumie najważniejsza i nawet przynęta, tylko to, żeby ta ryba pierw w wodzie była. Pierw musicie się dowiedzieć i to nie od jakiegoś gościa, który wam mówił, że kiedyś coś tu pływało, tylko najlepiej tą rybę zobaczyć na własne oczy, jak się spławia, jak chodzi. Przejdźcie dookoła tego zbiornika 3-4 razy powoli i cicho i na pewno coś zauważycie. Jeśli nie, spróbujcie coś złowić. Jeśli po dwóch, trzech wypadach no nie złowicie nic, no to szukałbym dalej. Najważniejsze jest łowisko. Potem zacznijcie się przejmować właśnie zanętami, sprzętem i całą resztą, bo to są problemy drugiego rzędu. Ale najważniejsze jest miejsce i przede wszystkim populacja ryb. Zanętę zawsze przygotowuję sam. Jest to zwykła ugotowana kukurydza plus zwykła mąka jakaś luksusowa czy tortowa, obojętne co. Trochę suszonej krwi i trochę mączki rybnej, suszoną krew i mączkę rybną dostaniecie po naprawdę dobrych cenach na internecie. Wystarczy poszukać i za chyba 15 kilo płaci się 200 zł, a do w sumie zanęty, która waży mniej więcej 5 kilo, dosypuję tego kilo łącznie razem z krwią i mączką rybną w przewadze mączki rybnej. Jest to zanęta w sumie niezawodna, tania i naprawdę ekonomiczna.
Zajebiście, Caritasowymi.
Caritasowymi. Z ostatniego razu zostało mi trochę tego mojego ścierwa. W sumie to jeszcze przed paru dni, a te są, no w sumie na początku filmu. Dzisiaj już jest drugi dzień, no i tak zwana druga runda. <laughs> I mamy pierwszego agenta z płytkiej wody na kukurydzki dwie, dobrze mówiłem, nie będą się bały, ale jest malutki. Nawet nie wiem, czy będę go, zdjęcia z nim nie będę robił, ale zaraz wam go pokażę w kołysce. Po zważeniu okazało się, że koleżka ma 400. Czekajcie, jak wam tu go pokazać, kurde. No w sumie można powiedzieć, że przyjemnie się go holowało, bo zajęło mi to 4-5 minut. Więc w sumie dał z siebie chyba wszystko, co mógł. No i to jest super. No i zajebiście, cieplutko, nie ma wiaterku, nie jest za gorąco, nie jest za zimno. 2 godziny kija w wodzie, jedna na głębokiej, druga na płytkiej, tak jak zwykle. Zdążyliście już raczej zauważyć. I nic się nie dzieje, zero. Nie wiem, gdzie te ryby są, co one robią. Nie wiem, jakie popełniam błędy, albo jaki błąd jeden może eliminuje wszystkie jedne brania. Wątpię, że to jest kwestia przynęty. Myślę, że może kwestia miejsca, ale na pewno kwestia godziny, bo podejrzewam, że wieczorem ta woda się obudzi i to masakrycznie. Ten drugi słoik położyłem pod tym wielkim suchym drzewem. Nie zrobiłem tego tak jak wczoraj, bo no wczorajsza technika nie dała mi praktycznie żadnego brania, a pod tym drzewem no widziałem 3 takie fajne kloce. <laughs> I teraz będę próbować na nie polować. Zmiana taktyki przyniosła następnego patelniaczka, <laughs> jakby inaczej, no ale chociaż tyle. No ten już jest konkretny, piątkę ma na pewno, co nie zmienia faktu, że złamał mi spławik. Dobra, spławik za te 8 kilo mu wybaczę. Drugi maśniutki. No ja go miałem złapać, ale Nokia go złapał. No cóż.
To były na łódkę też.
Drugi. <laughs> No kurwa. Maśniutki.
O, no.
No. Zajebiście. Okoń.
Ej, może z ósemkę by miał.
Gdzie kurwa? Chyba więcej, kurwa. A nie, nie wiem, nie mówię, bo nie wiem. Nowak, idź po tę kołyskę.
Czekaj.
Witam na pierwszej konferencji PZW MMA. Zapraszamy na ważenie i face to face. Przeciw.
Tylko trzymaj go tak, wiesz, żeby był luz na siatce, nie? No i podnieś. Ile? 8.
Ty, ale dalej go daj.
Dalej to on wygląda jak płotka. Nie no, co pokaż go.
Biście.
Um.